Piąta zero cztery. No właśnie zacząłem mówić o pieniądzach, że pieniądz to jest taka wirtualna konstrukcja stworzona przez człowieka. No widzieliście, żeby zwierzęta używały pieniądze? Która służy, no to jest tak symbolicznie, że każdy musi płacić, no jak wiemy, podatki, nie? Czyli haracz. To jest nasza krwawica, można powiedzieć. Właśnie, krwawica. No, wyobraźcie sobie kleszcza, nie? Kleszcz, kleszcz, taki, taki, taki robal. No, widzicie tutaj kleszcza. No bo to, o, to jest symbol kleszcza, też piękny symbol kleszcza. Tu ma ssawkę, nie wbija ją, tu w ziemię, w ziemię i wysysa krew, nie? Serce, krwawica, no i to wraca, jak widzicie, rurą i, i tu wchodzi, to z tyłu nie narysowane i tu wychodzi jako ten, czyli tu, yy, tu się, nie? Tu to jakby taki wąż, nie? I tu wychodzi i tu jest ten byk i zasila byka, nie? Pamiętacie, co Madoff wyczyniał, nie? Wysysał z, z ludzi i to z całego świata prawie dziewiętnaście miliardów. O, pięć dziewiętnaście, pięćset dziewiętnaście. I no właśnie, piątka z Polski, byki z Polski wysysają, byk ten polski, taki symboliczny, wysysa energię zwaną krwawicą z całego narodu, nie? I, i to wszystko ląduje w bebechach byka. W bebechach byka. No i dokładnie tak jest. To jest symbolika, jest art. To teraz dopiero mi tak to wszystko się ukazało pięknie. Ale właśnie yy, zauważcie, tu wam zaraz pokażę, to tu nie ma nic przypadkowego. I to jest, patrzcie, mroczna bańka rozdziera mgławicy, przerażający obraz Hubble'a. NASA opublikowała najnowszy obraz mgławicy N czterdzieści cztery. Dlatego ja tak wszędzie piszę N czterdzieści cztery. Yy, nie mogłem tego pojąć, tego, co to jest, nie? No tu tak trochę nie widać, tu lepsze będzie ujęcie tu. No zobaczcie. Tu szczególnie się przyjrzyjcie. Tu się przyjrzyjcie. Tu się przyjrzyjcie i tu. No, macie jakieś wątki? Przecież to jest ryczący byk, tu morda, oko. <clears throat> Wyprute bebechy to jak, jak To wygląda jak klaun. <clears throat> Nos, nos i ta słynna czapka, nie? Yy, no, takie dwojakie zrozumienie. Albo jak mieszek, kiedy tak pieniądze, kiedyś tak sagan pełen złota, nie? Ale tu jest u góry. Przecież tu macie jak byk, jak byk. No to jest byk. Sześcian, ewidentnie sześcian tu jest, a tu jest sześciokąt i w środku kuleczka, czyli siedem. Czyli sześć, sześć yy, i siedem, nie? sześć, sześćdziesiąt siedem. Tu jeszcze jak tak u góry, a to, to takie jakby <clears throat> taki z uszami, jakby taki skrzat, pies jakiś, czy królik. Może królik właśnie. Aha, dobra. Czyli tu widać, że ujeżdża byka, y, jakiś sześcian, sześciokąt, sześć, siedem i wypruwa mu bebechy, nie? No, to jak według was? Kto, kto takie coś... Ja to zrobiłem? Nie. Jakieś siły no, duchowe, stwórca tego świata, no bo on, to jest świat, jak mówiłem, jest jego dziełem, on to znaczy powiedział, i on może z nim robić tak jak twórca, no każdy twórca ze swoim dziełem robi co chce, nie? No więc on to zrobił, no ukształtował tak mgławicę i, i nasi się tu dziwią, że to tak strasznie wygląda, no ale to zostało pokazane, no, na niebie, no, że i to akurat teraz wchodzi, nie? I, i nazwa, i wszystko, jak widzicie, każdy element jest idealnie dopasowany, nie? I dający do, do, do myślenia, nie? Ten Tadeusz Owsianek, o którym wam mówiłem, on mówił, że <clears throat> jak, jak u Zarania to jest tak zwany sześcian zamysłu. Sześcian, no tu jest właśnie sześcian, kostka, no. No a sześciokąt to sześć i, i siedem, no to nam się kojarzy z żydowskim <clears throat> świecznikiem, nie? Gdzie sześć, w środku jest siedem, a dookoła sześć świec, nie? trzy, trzy, czyli trzydzieści trzy. Umarł Jezus. No tak to wszystko, widzicie, chcąc, nie chcąc, wszystko się w liczby ten przekłada, nie? sześć, siedem, no to daje trzynaście znowu, no i siedem razy siedem, no to znowuż to to lotek, nie? Szóstka i siódmy dodatkowy, no także to wszystko ma znaczenie, no. I wszystkie te, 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 te takie cuda niewida się łączą z moim życiem. I też tak w taki czary, magiczny sposób, nie? Także, jak już mówiłem, kosmiczne, boskie sudoku właśnie. I to jest jeden z elementów te, tej układanki, nie? Pojawia się teraz właśnie i, i w takiej formie, i z takim jeźdźcem.
Jeźdźcem nocy. Czyli tak reasumując, każdy z nas, z was, z nas chce, żeby mu, żeby mu było fajnie, nie? Czyli jak mówię, ta emigracja, nie? Czyli tak, tylko że emigracja, jeżeli ty sobie na przykład kupisz kawałek ziemi, tą działeczkę i sobie tam zbudujesz domek, ogródeczek i tam wyposażysz i się zaangażujesz i o, jak mi tu fajnie, nie? No ale to jest taka, jak mówiłem, taka hibernacja, bo dookoła jest wredna, <laughs> że tak powiem, nacja, no. W każdej chwili możesz zostać okradziony, dom zburzony, podpalony, może wjechać w ciebie jakiś rozpędzony samochód rozpędzony, spać, spaść na łeb może samolot, nie? Albo przyjdzie jakiś dowcipnić, że tak powiem, i sobie obok postawi jakąś halę, no, dajmy na to, nie wiem, hodowla świń, albo przerób padliny, no, utylizacja, znaczy jakaś, nie wiem, biogazownia, cementownia, no cokolwiek, no. Czyli, że y, takie twoje wyizolowanie się od tego świata jest, jest po prostu takim dziecinnym chowaniem głowy pod pierzynę, nie? Że tu jest mi dobrze, fajnie, nie? No za chwilę ktoś zedrze z ciebie tą pierzynkę i zostaniesz, zostanie naga prawda, goła dupa tak zwana, chłopiec do bicia i tak dalej. No, czy autostradę sobie tu przez twoją chatę, no, no to w okolicy właśnie wymyślono dróżkę kolejną, nie wiem po jaką cholerę, nie? Zamiast wykorzystać istniejące, nie, poszerzyć, odnowić, to obok już istniejących buduje się nowe. <laughs> Wycina lasy, bory, domy usuwa i to tu nowe ludzie mieli pobudowane, kazali im wynieść się, <laughs> poburzono. Oj Boże, Boże. Czyli do czego zmierzam? Takie wyizolowanie się na, na malutkim obszarze, no jeszcze mniejsze to kiedy powiedzmy nawet rodzina jest wredna, a, a ty się chcesz odizolować, no to, to, to tak żyjesz we własnym wewnętrznym świecie, nie? Czyli tak żyjesz jakimiś marzeniami, urojeniami, odcinasz się od wszystkich, nie rozmawiasz z nikim. I... No ale to, to już jest w ogóle dno, już, już bardziej nie można się odizolować, no. No. Chyba że do, do grobu, nie? W trumnę. No ale to wtedy już co to za życie, nie? <laughs> <laughs> No można powiedzieć w świecie duchowym wtedy, no właśnie, tylko że tam podobno nie tolerują samobójców, także i tak źle, i tak niedobrze. No krótko mówiąc, jesteśmy kurwa na tym padole łez i musimy się jakoś prze, przebębnić to życie, nie? Chodzi o to, że no wszelkie tam przekazy te mówią, że trzeba się raczej starać, żeby dobrze żyć, być dobrym i żeby no raczej robić sobie dobrze niż źle, nie? Zwłaszcza sobie i innym, nie? Czyli co? No trzeba jakby zmierzać do raju, do raju, no. W końcu zarania powiedziane zostało, idźcie i czyńcie sobie ziemię poddaną, no. Czyli żebyście byli panami ziemi, no. Co to znaczy? Panami, no, no jak wiemy, panowie bywają różni, nie? Jeden pan jest dobry, dba o, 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 o powierzony majątek, o ludzi, którzy tam pracują, wszystko jest cacy, nie? Ale inny pan jest zły, nie? I, i nie dba o to i, i w ten wy, wyzyskuje, wykorzystuje tych, tych swoich poddanych, nie? Także no widzimy, nie? Na dwoje babka wróżyła. Ale nas interesuje raj na ziemi, właśnie raj na ziemi. No czy taka sytuacja, kiedy to bydle właśnie, symboliczny byk, ma miliardy, a, a, a ten chudziak jest jakby pełen pogardy, nie? No bo, bo, bo bydle, które ma, no to w dupie takich biedaków jak ja ma, nie? On tylko się, że tak powiem, lubi panoszyć i byczyć i pokazywać. Ja mam, patrz, jaki jestem potężny, jaki ze mnie złoty cielec, a ty jesteś mały rudzielec, nie? Taki lisek, no. Chodzi lisek koło drogi, tak? Coś tam było? A tu wielkie byczysko pędzi, więc z drogi, zmykaj z drogi, bo byczysko przechodzi, bo pan byk przechodzi. No właśnie, do historii. Tak, tak, no koniec z, z panami byczyskami, czyli z całym światem, no bo jak już mówiłem, każdy goni za szmalem, nie? A mistrzem gonitwy za szmalem jest byczysko, nie? Gdyż chce mieć tego szmalu dużo, nie? Żeby się móc byczyć, nie? Czyli to jest taka sztuka dla sztuki, nie?
Swoją drogą pomyślcie logicznie, no, yy, czy to nie jest głupie, jeżeli ty całe życie, czy cały czas, wysiłek poświęcasz na zrobienie szmalu, potem, żeby móc się byczyć, nie? No to jakby goniąc za tym szmalem, tyrając jak dziki wół roboczy, no tracisz jakby, no nie masz czasu na rozrywkę, na rozglądanie się, podziwianie świata, dzieła Bożego, czy tam jakby no dopieszczanie bliźniego, tylko tyrasz, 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 potem kończysz, no teraz będę odpoczywał i, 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 i wydajesz pieniądze na jakieś idiotyzmy, nie, spa, jakieś tam Honolulu, jakieś kurorty. No tak robią właśnie czorty, nie? No bo e, inny świat to jaki będzie? No kiedy będziesz jednocześnie e, pracował w miłym otoczeniu, bez pośpiechu, bez wyzysku, bez ponaglania, będziesz się po prostu, no, delikatnie robił, e, co chciał, ale jednocześnie to, co trzeba, nie? No bo trzeba nam chleba, no to trzeba posiać to zboże, zmielić i upiec, nie? I roznać. Ale to wszystko można robić, wiecie, tak naprawdę bez, bez wysiłku, bez trudu, po prostu mając czas na, na, na rozmowę, na śmiech, na zabawę. Czyli łagodność, kraina łagodności, no, a nie przymusu, gonitwy i zapierdalania, tyrania, nie? I ten, a potem tych groszy, że tak powiem, na drogie rzeczy wydawania, nie? Bo, bo od rana do wieczora musisz zaiwaniać, no, bo, bo to byczysko, Pan twój, tak ci każe, masz zapierdalać, masz iść i tyrać, i tyrać, no. On bierze sobie lwią część, a tobie jakieś grosze z resztki z pańskiego stołu, gdyż taka jest wola wołu. No właśnie, rozumiecie to, o czym ja mówię, czy nie? No. Chociażby to, że zrobiono ankietę, już mówiłem, <clears throat> na temat kiedy i, i przejść na emeryturę, nie? No średnia wyszła czterdzieści cztery lata, no właśnie. A dlaczego jeden z drugim do, do usranej śmierci, do pracy lata, no, no. sześćdziesiąt pięć. Zobaczcie, co się dzieje we Francji, nie? Mieli sześćdziesiąt dwa, podnoszą im, chcą, znaczy na sześćdziesiąt cztery i cały kraj stanął, nie? Tam wojowie, że nie, ni chuja. No, przynajmniej mają jakieś jaja, nie? U nas to... No u nas rząd jakimś cudem obniżył, nie? Bo chciano nam sześćdziesiąt siedem, no to już w ogóle, no, no, no szkoda, że nie sto, kurwa.
Sorry, no ale upadek królestw, ostatni król Polski, no rozumiecie to? Koniec z takimi byczyskami. I tu jest pokazane na niebie, jak, jak się byka jebie, no jebie, nie? Tu ma jądra, nie patrzcie, tu podobno gwiazdy się tworzą, takie strefa jądrowa. <laughs> Ale tu widzicie wyprute bebechy, no właśnie, to jest symbolicznie pokazane. Mistrz, czyli Bóg, czyli stwórca tego świata, rozumiecie? Ja go mam, a on mnie za brata. My dwaj jesteśmy bracia. No tak, tak, jestem jego wybrańcem, dlatego mówię wam, no, mówiłem wam o tej wizji Czeczenki osiadłej w Polsce, że wybraniec bogów będzie chowany na wyspach w izolacji od zjebanej cywilizacji i ma rządzić, no. A że jest bystrzak właśnie i żeby za bardzo nie, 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 nie podskakiwał, to otrzyma znak pod kolanem, gdzie jak już wam mówiłem, otrzymałem ich razy chyba cztery co najmniej, no. Tak, jestem kulawy. Kulawy. To wszystko jest w czterowierszach Nostradamusa, w przepowiedniach. Wszędzie jest ślad, który mówi to ty, to ty, to znaczy ja, to ja, to ja, to ja, to ja jadę na byku. No, no czyż nie widać, że jadę na byku sobie? Po byku, nie? I po byku, i po byku. Popędzanie byka. Ujadanie byka. Ujadanie, ujeżdżanie. Byka jaj pozbawianie. No, owianie tajemnicą. To jest tajemnicą owiane. Chociaż wielu wie, o co chodzi z tym bykiem, ale mimo to nikt nic nie robi. Wszyscy się, że tak powiem, z bykiem chcą zgodzić, godzić, godzić. God, nie? Złoty cielec. A, byczysko, no weźcie, no. Nikt nie potrafi się zająć bykiem tak jak trzeba, nie? Czyli go za rogi i do gleby, nie? I do gleby, nie? No sam tego nie zrobię. No jak ja mogę, skoro cały świat jest pełen bydła wypuszczonego na wolność, ja tu robię za kauboja, zauważcie. Kał, kał, nie? Kał. Kałach, kałach, kałasz. Aszlej, aszlej, no, lej, byka lej, byka lej. Wodzilej, wodzilej, wodę lej. Duda dej. <laughs> To taki pies był. Hej, hej, duda dej. Taki pies jakiś, on tak śpiewał, nie? Duda, duda.